Czy jestem dupką za to, że schudłam przed ślubem przyjaciółki, chociaż już byłam tą chudszą przyjaciółką? Mam na imię Ola i ostatnio schudłam, a teraz moja przyjaciółka Marta twierdzi, że próbuje ją przyćmić na jej ślubie. Marta zaręczyła się pod koniec zeszłego roku i poprosiła mnie, żebym została jej druhną. Bardzo się ucieszyłam i oczywiście od razu się zgodziłam. Przez ostatnie 3 lata przytyłam, mniej więcej o 2 rozmiary ubrań. Na początku mi to nie przeszkadzało, ale niedawno postanowiłam, że czas coś z tym zrobić, a ślub potraktowałam jako dobrą motywację, bo łatwiej mi działać, gdy mam konkretny cel i datę. W ostatni weekend poszłyśmy z dziewczynami wybierać sukienki dla druhen. Zauważyłam, że Marta zachowuje się wobec mnie dziwnie. Rzucała mi jakieś dziwne spojrzenia, była oschła. Pozostałe druhny, jedna to moja koleżanka, drugiej prawie nie znam, nic nie zauważyły, więc pomyślałam, że Marta po prostu się stresuje przygotowaniami. Zazwyczaj po takich spotkaniach spędzałyśmy jeszcze czas razem, ale tym razem, gdy zapytałam, do kogo idziemy, odburknęła, że wraca do domu. Zapytałam, co się stało i wtedy się zaczęło. Nie pamiętam jej słów dokładnie, bo byłam w szoku, ale mniej więcej powiedziała, że oczywiście schudłam specjalnie, żeby przyćmić ją na jej weselu i ślubie, że zawsze byłam tą chudą koleżanką, a teraz robię z jej ślubu pokaz mody o sobie. Zarzuciła mi też, że wiedziałam, że to nie w porządku, skoro ukrywałam swoją sylwetkę w za dużych ubraniach. Po prostu nie kupiłam jeszcze nowych ciuchów, a poza tym wolę nosić luźne rzeczy, bo tak się lepiej czuję. Nie uważam się za jakąś super chudą, ale rzeczywiście jestem najmniejsza z naszej paczki. Szczerze mówiąc, nie przyszło mi do głowy, że moja zmiana wyglądu mogłaby zepsuć jej wizję ślubu. Nigdy wcześniej nie byłam druhną, więc nie wiem, czy powinnam była o tym pomyśleć. Nie czuję się dupką za to, że postanowiłam schudnąć, ale może byłam dupką za to, że jej o tym wcześniej nie powiedziałam.